Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Witam Was już w drugim dniu drugiego roku, <laughs> tak miałam powiedzieć. Słuchajcie, zobaczmy, czy nam tutaj kruki nic nie ukradły. No nic nam nie ukradły, także całe szczęście. Mamy natomiast kalafiorki, bo... I ziemniaki nawet mamy, zobaczcie. O, a to ciekawe, bo wróżka nam przyniosła je, nie wiem, czy pamiętacie. Znaczy, przyniosła je, była wróżka i nam tutaj, że tak powiem, rzuciła czary na nasze rzeczy. Także tak, słuchajcie, ty sobie staniesz tutaj. Proszę bardzo. Czemu? A, no, stój. A ty sobie staniesz tutaj, o. Ja kurczę średnio widzę, co ja klikam w ogóle. O, stoicie, stoicie, dobrze. Wiecie co, zetnę sobie te drzewka tutaj, póki to widzę. Bo ja tak nie za bardzo lubię, jak ja mam drzewka tutaj na widoku. Proszę mi stąd sobie pójść. Zasłaniacie mi widok. Dziękuję. Dobrze, dobrze. Tutaj wszystko jest. Muszę tylko podlać sobie fasoleczkę. Także proszę bardzo. Podlewamy fasoleczkę. Tak, teraz jak zrobiłam tą ścieżkę, to wam powiem, trochę za dużo chyba tej ścieżki zrobiłam. Nie wiem, czy ja nie chcę jednak tego tutaj usunąć, wiecie? Żeby to tak nie było takie zakrzywione, tylko takie proste te ścieżki chyba, wiecie? Bym wolała. Teraz tak się zastanawiam. Dobra, ty będziesz tu. No bo trochę źle to zrobiłam, wiecie? Powinnam jeszcze tutaj... No już nieważne, dobrze, niech będzie tak jak jest. To mogę tak przedłużyć tylko, żeby tak było, o, równo i tyle. Zobaczmy tutaj, co mamy w mailu. O, teraz Pierre sprzedaje nawozy, dobrze. Ostatniej nocy ktoś cię podrzucił do kliniki. Aha, no tak, dobrze. No tak, bo się nam zasnęło na farmie niestety. Dobrze, pozbierajmy sobie tutaj wszystko, co mamy do pozbierania. Halo? A, tu jest drzewo, dobra. Dobra, dobra, już, halo. A, i musimy wytworzyć, słuchajcie, naszą maszynę do majonezu. Ja tutaj najpierw się przywitam ze wszystkimi zwierzakami, żeby tutaj im miłościów dużo dać. Proszę bardzo.
Dzień dobry wszystkim. Zobaczymy, co dzisiaj od nich tutaj otrzymaliśmy. W ogóle żadnej trufli nie zebrałam, nie? A nie, zebrałam dwie. Dobra. Tutaj tak mi się coś źle wydawało. Dobra, w takim razie przerabiamy sobie mleko. Ja sobie je tutaj zostawię od razu. Te trufle póki co też, bo nie mam na razie maszyny. I tutaj mamy mleko. A czekajcie, jeszcze to. Nie mleko, tylko jajka. Aga, co ty mówisz? Co ty, Aga, mówisz? Ja nie wiem, słuchajcie, ja nie wiem. Dobra, ty lecisz tu. Dobra, i to tyle na razie. Także wycofujemy się. <laughs> Póki co z tego zwierzyńca. To sobie tutaj, proszę bardzo, zachowamy. Ja sobie już zobaczę, co mogę sobie sprzedać. I będziemy szli kupić nowe nasiona. Także ziemniaków mamy 4, a kalafiorów mamy 8. Sprzedam sobie też ser i majonezy. To sobie, moi drodzy, tutaj schowam, a resztę sobie posortuję. I myślę, że ścieżki, moi drodzy, zostawimy sobie tutaj w środeczku. Proszę bardzo. Tutaj na przykład, a niech będą. Ok, i lecimy do Piera. I lecimy, moi drodzy, do Piera. Wiecie co, ja sobie wezmę konia, żeby było szybciej. Później też sobie zobaczymy w naszej szklarni, jak to tam będzie wyglądać, słuchajcie, z kawą i tak dalej. Też więcej czułek bym musiała zrobić. Drewna mamy sporo, więc może się uda. Zobaczymy. Na razie idę do sklepu, żeby nie zapomnieć tego wszystkiego posiać. O, tutaj mamy też jakieś zadanko, także nie kalendarz. Joja Cola, nie wiem, jak znajdę, to ci dam, ale nie mam chyba. O, kolejna scenka. Nie mów mi, co mam robić. A, czyli mówią mi, że może tutaj mieszkać za darmo, póki nie skończy szkoły, a... Docenia to, ale nie wymagaj ode mnie, żebym się ubierała tak, jak chcę. W sensie tak, jak ty chcesz. Nie jest już małą dziewczynką. No, wiecie, taka typowa kłótnia matki z córką, nie? Typowa kłótnia matki z córką.
Okej. No i już zapomniałam. 4 ziemniaki, tak? I 8 kalafiorów? Chyba tak. Chyba tak, dobra. Weź mi powiedz, że nie masz dzisiaj tej podłogi. <laughs> Ale wiecie co, no nie, no 30 tysięcy. To trochę dużo. To nie, no 30 tysięcy to za dużo, chłopie. Dobra, do Williego też musimy iść. Więc słuchajcie, idziemy do Williego. Póki pamiętam. Mamy tutaj nowe muszle jakieś. Znaczy, chyba pamiętam, że była ta muszla na początku naszej serii, tak mi się wydaje. Ale nie było jej później przez inne pory roku chyba, jeśli się nie mylę. Dobra, jeszcze sobie weźmiemy tak, przynęty. I pokaż mi tutaj, co ty tutaj będziesz miał na tym zapleczu. Proszę bardzo, łódka jest. Aj, smutny widok, prawda? To była łódź mojego ojca, dobrze mu służyła przez ponad 50 lat. Teraz ledwo się trzyma na wodzie. Może bym ją naprawił, ale nie mam materiałów, panienko. Spokojna głowa, ja ci tutaj pomogę. Ja ci pomogę, nic się nie bój żaby, chcę pomóc. Dobra, ale tu będziemy potrzebować baterie też, które też potrzebuję do szopy. Także nie wiem, co jest bardziej wartościowe. A, tylko 5 pakietów baterii, 200 kawałków drewna i 5 sztabek irydu. No to tak, póki nie zdobędziemy całego irydu, to nie będę tego wszystkiego odnosić, bo to nie będzie miało sensu. No a po iryd będziemy musieli się zacząć wybierać niedługo. Żeby to miało jakieś ręce i nogi. Sprawdźmy sobie śmietniki przy okazji. Ale chyba nic tutaj nie będzie ciekawego. Dobra, mamy trochę rzeczy ze zbieractwa, więc ja sobie je tutaj proszę bardzo zostawię. To możemy sobie sprzedać. Krewetki sobie zostawię. Ryby sobie zostawię, proszę bardzo.
Więc tak, moi drodzy. Krewetka ląduje w kuchni. To też ląduje tutaj. Okularki sobie przerobimy, a nasiona sobie posadzimy. Także proszę bardzo. A, tu może te drewno jeszcze sobie porozkopuję. W ogóle musielibyśmy pojechać na pustynię, zobaczyć, jak tam nasze drzewa wyglądają. Czy one sobie rosną, czy nie za bardzo, jak to tam idzie. Dobra, 4 ziemniaki, proszę bardzo. Aha, 3 miejsca, a 4 ziemniaki, bo po prostu nam wypadło więcej. Dobra, no to ja sobie go zostawię w skrzynce. Posadzimy go przy następnym zbiorze chyba, nie? Proszę bardzo, ty zostaniesz tutaj. Czy ja mam jeszcze jakieś wiosenne nasiona? Chyba nie za bardzo. Dobra. No to teraz tak, ja bym chciała wytworzyć maszynę do oleju. Dwie mi starczą chyba na razie, tak myślę przynajmniej. Tak mi się wydaje przynajmniej, że dwie mi starczą. Także chodźmy to ogarnąć. Gdzie by sobie postawić te maszyny? Może tutaj na razie niech stoją, a ja sobie za jakiś czas będę musiała ogarnąć więcej miejsca na te wszystkie rzeczy. No cóż, z czasem sobie to wszystko ogarniemy. Dobra, ja sobie zebrałam stąd rzeczy, no nie? Także raz, dwa, trzy. Tu jajek nie mamy żadnych, także mleko, mleko, mleko. Ty tutaj i maszyny tutaj. Dobra. I niech to się wszystko tutaj powolutku przerabia w swoim tempie. Dobra, to teraz co sprzedajemy? Sprzedajemy te wszystkie rzeczy, a to sobie odłożymy. Tak się, słuchajcie, zastanawiam. No, tu jeszcze by się więcej pól przydało, no ale niestety trzeba będzie z tym poczekać. Chociaż powinniśmy, nie no, my powinniśmy mieć tam dużo sprinklerów, w sensie chyba mieliśmy, z tego co kojarzę, ale nie jestem pewna, to dużo tych sprinklerów mogliśmy wytworzyć, tylko po prostu, nie wiem, jakoś do tego nie doszło. Ale nie wiem, zobaczymy jeszcze z czasem. Na dniach może coś pomyślę na ten temat, żeby więcej sprinklerów było. No bo też jednak nie chciałabym w nie inwestować, bo jednak chciałabym w te irydowe bardziej zainwestować. No ale na razie się nie zapowiada i teraz kurczę, właśnie nie wiem, co mam zrobić, nie? Nie mam pojęcia.
Dobra, ale tu sobie zetniemy. No ja też chcę tutaj troszkę tej trawki. Tak, nie chcę jej też całej tutaj ściąć, żeby wiecie, żeby ona troszkę sobie miała szansę odrosnąć, nie? Więc też to trzeba będzie mieć na uwadze. Dobra, ale tu sobie jeszcze troszkę posprzątajmy. O, proszę bardzo. Czy my chcemy iść do lasu po twarde drewno? W sumie wypadałoby, bo my teraz będziemy potrzebować go całkiem sporo, więc ja chyba się przejdę po te twarde drewno, wiecie? Tak myślę. Tylko którędy tu się szło? Którędy tu się zaś szło? Ja sobie zetnę te drzewa, co mam na drodze, bo to mi do niczego potrzebne. Tutaj chyba, nie? Będziemy w stanie pójść. No i super, dobra. No to pościnajmy sobie tutaj, ile się będzie dało. Ja sobie też slajmy pozabijam przy okazji. O, czemu by nie? O, proszę bardzo. Jak na raz <laughs> idą. O, już się zaczyna robić ciemno. O, zobaczcie w ogóle. Czterolistna koniczyna. Zbieractwo. Mówi się, że przynosi szczęście. Stanowi miły prezent. Ej, ona jest całkiem sporo warta. Ej, powiedzcie mi, co ja mogę z nią zrobić, bo ja sobie ją z chęcią zachowam. Są jeszcze robaczki. Tu. Ja sobie ją z chęcią zachowam, ale co, jak będę mieć ją w ekwipunku, to będę mieć większe szczęście, czy o co chodzi? Fajnie by było w sumie, nie? Ile ja tego drewna mam? 17 dopiero. Bo tu się już wychodzi, nie? Z tego lasu. Tak, tu się już z niego wychodzi, dobra. Postaram się znaleźć więcej, bo z tego, co mi się wydaje, to chyba 35 kawałki można było... 35 kawałków można było tutaj zebrać w tej lokacji. Jeśli się nie mylę, w Expanded. Więc muszę sobie troszkę jeszcze poszukać tych pieńków. Jeszcze chyba tu gdzieś na górze były, jeśli się nie mylę. No właśnie.
O, już zaczynamy czuć zmęczenie, dobra. To ja sobie zjem. Jest ok, dobra, jeszcze mamy trochę energii. I spróbujemy tutaj ściąć wszystko, co się da. 33. No to chyba będzie tyle już, nie? 33, w porządku. To jeszcze zetniemy może jakieś drzewa po drodze, żeby nie było, że zjedliśmy na marne, nie? <laughs> Niech jakiś użytek z tego będzie, więc ja sobie te tutaj drzewa zetnę, które stoją mi na drodze. Może te z tych większych też. O, tu jest w ogóle pieniek twardego drewna i tego to nie zauważyłam. No o tym to nie wiedziałam, słuchajcie. I tu jest kolejny, ej. Czemu ja tego nie widziałam wcześniej? Normalnie rok gry mi zajęło, żeby to odkryć, no nie? No trudno. Ważne, że w końcu to odkryłam, nie? Czekajcie, bo tutaj mam jeszcze kamienie. Więc ja sobie to wszystko tutaj pozbieram. Jest godzina 23:30. Dobra, to ostatnie drzewo i słuchajcie, idziemy. Bo ja nie chcę znowu zasnąć, a chcę się obudzić też z jakąś przyzwoitą energią. Więc słuchajcie, spadamy. Spadamy, bo to nie ma co. Idziemy spać i tyle po prostu. Jeszcze kamień, o. <laughs> O, jeszcze się tutaj nam zrobiła ikra. W takim razie proszę bardzo. Tutaj wszystko sobie, słuchajcie, pozostawiamy. Dobra, już wiem, czemu przestawiłam ten. To, bo mnie wkurza, że ja tutaj do tej skrzynki nie mam <laughs> dostępu. A do tej skrzynki ze zbieractwa mam lepszy dostęp, także no. Dobra, te złote sobie zostawię. Tutaj żonkil, proszę bardzo. Wiecie co, ja tylko tego grzyba chciałabym zostawić. Te nasiona jeszcze tutaj. Geodka tutaj, a resztę możemy sobie chyba sprzedać, nie? Tak myślę. Dobra, i idziemy spać. Także moi drodzy, 12 tysięcy dzisiaj zarobione, także całkiem sporo.
Także co, ja mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. O, widzę, że jutro się burzy spodziewamy, także spoko. No, także tyle Was cieplutko i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!